Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy składać oto ten projekt, czyli mini deskorolkę wydrukowaną z ASA-CF od marki The Filament. Tak, nie jestem inżynierem, natomiast zaprojektowałem prostą deskorolkę w Blenderze, gdzie nie było to jakoś specjalnie trudne, bo jakby te wszystkie elementy, które są dostępne, które są potrzebne do zbudowania takiej deskorolki, wcale nie są takie skomplikowane. No i tak, użyliśmy tutaj The Filament ASA-CF zielonego, tutaj mieliśmy niebieski, mamy też kółka zrobione z poliwęglanu PCTG tak naprawdę, ze Spektrum oraz kółka oraz gumy będą wykonane z poliuretanu TPU 95A również od Spektrum. Także wszystko zostało wydrukowane na, powiedzmy sobie, wszystkich drukarkach, które są w miarę dostępne, oprócz deskorolki. Tutaj musieliśmy wykorzystać drukarkę taśmową, która pozwoliła nam wydrukować jeden długi element bez żadnych łączeń, więc ona jest wypełniona około w 50%. Nie jest wypełniona w 100%, dlatego żeby jednak nie była za ciężka. Ona waży niecały kilogram. No i też chcemy, aby jednak w środku była troszeczkę pusta, żeby była mocniejsza. Tak to działa. Druga sprawa jest taka, że ona się nieco podwinęła. Nie jest idealnie prosta, ale to też nie jest wadą. Prawdopodobnie chłodzenie było za duże i po prostu nastąpiło wypaczanie tego materiału. Ale biorąc pod uwagę, że traki, czyli te elementy, które będą mocowane pod deskorolką, są w takiej odległości, zrobiłem mały test, gdzie okazuje się, że to jest wystarczająca odległość, aby ta deska nie pękła, kiedy na niej stanę. Więc stając nawet na samym środku, ona nie powinna pęknąć, ale jak będzie naprawdę, tego Wam nie powiem. Musimy to przetestować. To jest eksperyment. To nie jest nic jakby pewnego. Więc co zrobimy najpierw, to odłożymy deskę na później, a na razie poskładamy sobie kółeczka. Już tu jedno poskładałem. Nie było to jakoś specjalnie trudne. Wykorzystałem do tego łożyska dosyć dużego kalibru. Normalnie są dużo mniejsze, ale zależało mi na tym, aby przez te traki, które mamy gdzieś tutaj, musimy przepuścić grubą śrubę, która będzie wytrzymywała jakby cały ten nacisk, więc 12 mm średnicy powinno wystarczyć do tego, aby jakby ten ciężar cały utrzymać. Czyli tak, generalnie poliwęglan PCTG nie był trudny w druku, wystarczyło po prostu użyć troszeczkę brimu. Teraz musimy go zdemontować, ale to będzie szybko. A więc kółko ma dosyć prostą konstrukcję. Jest delikatnie wybrzuszone po środku, tak aby sama guma nie spadła z kółka. Ma takie nacięcia po to, aby ta guma się trzymała tego kółeczka. No i mamy dwa wytłoczenia na łożyska. One są na wcisk, więc będziemy je tu delikatnie wciskać teraz. Dwa łożyska z obu stron, dlatego musieliśmy mieć podpory.
No i mamy wciśnięte dwa łożyska. Powinny chodzić bardzo ładnie. No i na końcu wciskamy kółeczko. One były jakoś kierunkowo chyba zaprojektowane, ale wciśniemy od zewnątrz czy od wewnątrz? Od wewnątrz. O, i tak nam łatwo weszły, ale już nie będą chciały łatwo wyjść. Także to jest dosyć istotne. Tu mamy tak, tu jeszcze sprawdzę, czy trzeba docisnąć. Ok. Na nasze potrzeby powinno być ok. Teraz znowu dwa łożyska i dwa łożyska. Resztę możemy odłożyć na bok. PCTG będzie dobrym materiałem na kółko, bo będzie w miarę sztywny, w miarę wytrzymały. Natomiast TPU no, musi być lekko elastyczne i dodatkowo będzie też miało lepszą przyczepność. Ok, w ten sposób mamy nasze cztery kółeczka gotowe. Wyglądają bardzo ładnie. Miejmy nadzieję, że ta guma będzie na tyle miękka, że będzie się wygodnie jeździło. Następnie musielibyśmy poskładać te nasze piękne traki tak zwane. Zaraz będziemy mieli śrubki, inne rzeczy. Specjalnie zrobiłem w tej deskorolce otwory na tą śrubę, ze względu na to, że czasami będziemy musieli się do niej dostać, więc czasami warto jest tutaj mieć takie okienko. Ale wygląda to mniej więcej tak. Musimy najpierw mieć gumkę prowadzącą. Ona tutaj trafia nam na to. Tu jest jedna gumka od tej strony, od wewnętrznej. W ten sposób. I jedna gumka od zewnętrznej strony. I teoretycznie tak to by powinno pasować. I teraz z naszego pięknego woreczka ze śrubkami potrzebujemy właśnie takiej śrubki. Ona powinna wejść tędy. Powinna. <laughs> Wszystko tutaj jest takie, powiedzmy sobie, prototypowe, ale się wkręca. To jest dobry znak. Dobra, już ją widzę. Tylko chyba trochę za długa jest. Ok, mieliśmy tutaj też dać podkładki, ale myślę, że tu jedna podkładka na spód właśnie ta wystarczy, żeby to się trzymało. I będziemy mieli na tyle duży prześwit na kółkach, mam nadzieję, że ta śrubka będzie mogła być taka długa. Dobra, tu już nie sięgam tym, więc będzie trzeba dokręcać ręcznie. O, dobra, mamy opór, czyli dokręciliśmy to. No i system jest bardzo prosty. Kiedy naciskamy na deskorolkę na jedną stronę, to ten system zwrotnicowy sprawia, że te traki delikatnie się zaczynają obracać w jedną stronę i dzięki temu zaczynamy skręcać. Kiedy dwie osie zaczynają się skręcać, to wtedy mamy to ogarnięte. Ok, weźmy sobie drugą część. A teraz zrobimy to trochę szybciej.
Nakręteczka. Mamy to ładnie dokręcone. I teraz ja szybko skoczę je obciąć, żeby nie były za długie i wracamy do montażu. Ok, udało mi się przyciąć pięknie śrubeczki, więc już nie wystają, wszystko jest dokręcone. Możemy kontynuować. Uff, się zmęczyłem. Najpierw przykręcimy traki do naszej deskorolki. Nie, pardon, bez podkładek. To miała być sama nakrętka, ona się ma oprzeć w środku. Pięknie weszła do środka. Ok, wszystkie dokręcone. No to zobaczcie. Zostało nam tylko przykręcenie osi oraz kółek. I teraz to wygląda tak. Ja tutaj przepchnę tą oś. Ok, możemy przystąpić do montażu kółek, więc będziemy potrzebowali tylko po dwie nakrętki i dwie podkładki, żeby to jakoś tam działało. Tak, jedna podkładka będzie tutaj, po jednej damy sobie tu. I teraz możemy założyć kółeczka. Ależ to pięknie wygląda. I może jeszcze po jednej nakrętce tutaj, żeby to wyglądało całkiem ładnie. Nakręcimy sobie nakręteczki i też nie możemy przesadzać za bardzo, ale powinniśmy to teraz ładnie skręcić. Szkoda, że to nie są samokontrujące się nakrętki, bo wtedy nie mielibyśmy szansy na to, że one się odkręcą, ale i tak na łożysku raczej nie powinno być sytuacji takiej, że jeżdżąc nakrętka się odkręci. Dobrze, teraz zamontujemy sobie przód. Te parę milimetrów chyba nikt nie zauważy, co nie? Chyba że będziecie akurat na Formnexcie, to wtedy jest szansa, że zobaczycie tą deskorolkę na żywo, o ile ją wezmę ze sobą i możemy o niej porozmawiać, jeżeli chcecie. Ale raczej przejechać się nie dam, bo ona jest raczej pod 70 kg moje, niż może być więcej. Wiem, że każdy będzie chciał ją po prostu złamać, ale nie, nie pozwolę. <laughs> Dobra, mamy wszystko skręcone, mamy piękny uchwyt na to, na transport tej deskorolki, więc mam nadzieję, że ostatecznie będzie ona działać. Więc co teraz musimy zrobić? No, proszę Państwa, przetestować. Przetestować po prostu. Jak widzicie, mocno się ugina, natomiast połączenie ASA oraz włókien węglowych sprawia, że pomimo tej elastyczności ona jest naprawdę mocna. Dodatkowo, jeżeli byście chcieli, to zawsze możecie sobie podkleić coś pod spodem, jakiś dodatkowy element, po prostu zwiększyć masę i sztywność. Wtedy szansa, że ona pęknie, jest dużo mniejsza. Przejdźmy do testów zatem.
Jeszcze trochę. No i jak widzieliście, deskorolka działa i ma się świetnie. Nic nie pękło, wszystko jeździło, nawet skręcała, więc jestem bardzo zadowolony z efektu, jaki uzyskaliśmy przy pierwszej próbie druku takiej deskorolki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli chcecie, to wszystkie te materiały, których użyłem tutaj, znajdziecie oczywiście w linku w opisie. Mówię o filamentach, a śrubki to już myślę, że znajdziecie i nakrętki, i podkładki oraz łożyska w każdym sklepie metalowym. Ja uważam ten prototyp za udany i mam nadzieję, że kolejne będą takie same, a druga wersja tej deskorolki będzie dużo lepsza. Ja się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!